Mówię, później poszedłem grać po takich, wiesz, wioskach, Pawlikowice, tam jakieś te, wiesz, takie, nie? Piątkowisko, nie wiem, czy wiesz tam.
Nie.
No ale ma tam blisko Łodzi takie wszystko, wiesz, nie? Znaczy Pabianic. No to chłopie, jak już tam jakieś, wiesz, co mówić dopiero pierwszej lidze, że handle są, no nie, meczami. Jak my żeśmy mecze sprzedawali, kurwa, wiesz, za koszulki na przykład był jakiś gościu, który był tam sponsorem, który miał dziewiarnię, nie? I on był takim grającym trenerem, coś w tym rodzaju, wiesz, i grał też piłę, nie? No to na przykład dał nam, oni mieli szansę wejścia na przykład z B klasy do A klasy, no nie? Dał nam komplet koszulek ze spodenkami, żeby mecz przegrać, wiesz, no. To już takie, wiesz, handel, no. Albo na przykład dali nam 1000 złotych.
Słucham?
Kapsle dla Igi od piwa, gdzie są?
Czy co?
Oj, wyrzuciłem, ale będę pamiętał.
Zaraz popchnę, zaraz
To jutro znajdę.
Teraz to ja piekę się.
Jakiej kody?
Nie dochodzę.
Nie, no zostaw, to ja popchnę Dawid. Tak.
O, wujo, wujo. Też jest.
O, wujo, tak.
Się tam, Asia.
No.
Troszkę. Podnieście.
Wujo!
Dobra, tam. Ja już to poprawię.
Ave Cezar?
No.
Ale nie no, najlepiej zamiast kłody to całe ognisko.
Mati, To możesz też w tamtą stronę.
Zranić.
Zamiast kłody zrobić.
To tam?
A ja tak będę musiałem się zmusić to skończyć.
Ktoś musiał.
Dziewczynki,
Żeby się nie zmarnowało, nie wywietrzało.
uśmiechnijcie się do mnie na chwilkę. A zbliżcie się do siebie.
Gdzie ty masz sweter? Bo nie słyszałam.
Tak, zbliżcie się do siebie, ale oświećcie sobie twarze. Twarze sobie oświećcie.
Daj, ja poświecę.
Jezu, co ty zrobiłeś? Fajnie to strzela.
Uśmiechy. No. Fajna pamiątka będzie.
Zęby pokazać.
Właśnie. Stan uzębienia, kasownik po prawej, prawda? <laughs> Super. No, możesz kasować bilety, Igusiu, ale już niedługo.
Dobra, daj.
Dobrze, nie przeszkadzamy wam.
Mama, latarkę daj.
Nie przeszkadzamy wam.
Uważaj na krzesełko.
O, przepraszam.
Marta, stan uzębienia.
Uważaj na krzesełko.
Pokaż te dziury, co masz niepoleczone jeszcze.
Ja mam tylko jedną parę między zębami.
Spać w czystej pościeli, świeże mleko pić. Naprawdę chciałem zmądrzeć.
Nie widać w ogóle Roberta.
I po ich stronie być, pomyślałem więc o żonie.
Jak zapalniczki.
Aby stać się jednym z
Zaśpiewaj, Mateusz, jak tak chciałeś. Śpiewaj.
A nie znam piosenki, tylko refren.
stać się jednym z nich.
A.
A wasza do przedszkola chodzi?
Tak, tak. Ona już do żłobka chodziła. Na nieszczęście właściwie nasze, bo...
Od razu na sterydy mnie rzucił.
Dlaczego? Pies cztery łapy ma.
Ojej, to też w sumie to potem na dłuższą metę.
A ja jestem, no jakoś taka jestem, wiesz, przeciwniczką sterydów.